Siemano ludziska, z tej strony Rashibo, jest ze mną House.
Niby jest.
Niby jest. Jeszcze czekaj, czekaj, się jeszcze rozłączę na Steamie, żeby nie było podglądu. O. I zaczynamy dodatki z Borderlands, czyli The Jacob Cave. Zobaczymy, co tu będzie. Jedyny dodatek, który przeszedł House, ja nie przeszedłem żadnego. I będzie się działo. Zobaczymy. Niech się załaduje. Będzie na pewno jakaś pokazówka.
Cholera film.
Dobrze.
It was a dark and stormy night. Sheesh. On a distant corner of Pandora, where few men dared to go. With the journey to find the elusive vault behind them, our fearless adventurers set off into the trees of...
What's a tree?
Oh, for the angel's sake! It's a plant that grows out of the ground really tall.
Like this?
No more interruptions. <clears throat> So, they set out into the trees of Jacob's Cove, a land very much ravaged and forgotten time. It was here that the scientist Dr. Ned, who is totally not Dr. Zed from the last story at all, tried to help all of mankind, and ultimately caused many deaths.
That's a swear.
Dude made zombies, okay? You're not the police of me. Pay attention. Okay, so some dead happened. It got really spooky, and this still.
Is any of this going to be true?
Yes, probably a lot of it. You're adopted.
<laughs> Ejku. Wiesz co, nie muszę zrobić głośniej jednak. No ale widzieliście, dobra. Czyli mamy do czynienia z doktorem Nedem, złym bratem doktora Zeda. House, jesteś?
Nie.
Nie poszedłeś psa uśpić?
Jeszcze nie.
Welcome coming.
Greetings, Mr.
Odsuń się, fagasie.
Body Farter. I am not affiliated with the Jacobs Corporation, but they packed me to tell people like you that they would appreciate some assistance with the overwhelming situation with the living impaired.
Jesus. Niech go ktoś zabije, proszę.
I should warn you, though, that those suckers
Chodź tu.
I jackass.
Nie, tam za tą nie pójdę.
like to help. I suggest you turn on the town's defenses.
Ty się cykasz.
Otherwise, Crappuccino.
Trama, musimy teraz te wieże kalibrować, nie? Wieżyczki.
Jezus Maria.
Co?
No nic. Psychol time.
<laughs>
Psychodat, kurwa.
Aj, no wiesz przecież, że lubię tą postać. A w dwójeczce będę grał psycho, haha.
Kiedy to będzie?
Przy dobrych wiatrach za miesiąc.
Moja... Da się skrótem?
Wiesz co, on mnie...
Nie.
No, żeś tam skrót wymyślił. No.
Biegnę wam wpierdzielić.
No to chodź.
Jesteś duży chłopcem do zarać.
No ale jak mam tego slowa, no to... Mi się nie chce zbytnio.
Chodź tu, chodź, chodź, chodź.
Chodź, no. Taś, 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 komu, komu, bo idę do domu.
Co to?
Granat. A, właśnie, na tych korosów nie działał, nie? Trzeba przemienić sobie tego perka.
A nie wiem.
Dobra, wezmę explosive na trzeci. Gdzie ty jesteś?
No sprzątam to, co zostawiłeś.
Aha. Dobra, to ja już jestem w tej wiosce i będę te wieżyczki składał. Dobra. Gatling turret, okej, jeden jest.
What the fuck?
Ale też ta wieżyczka ma cele. O Boże. Dobra.
Czemu on piwny kask miał na łbie?
No, <laughs> co?
Nie widziałeś?
Nie zwróciłem na tego jednego uwagi. Dobra, dwa turety są. Gdzie jest trzeci?
Chyba pierwszy.
Nie wiem, idę go poszukać. A, to ja, ta Gatling. Dobra, skalibruj się, skalibruj się. Okej. Done. Naprawione. Ha! Dobra, możemy sobie wykupić amunicję. Heheszki. Gdzie jesteś? A, idziesz już?
Powoli.
Dobra. Komitet powitalny.
Should be safe for now. But if you're really going to solve the zombie infestation, You're gonna need to talk to Dr. Ned. He's been trying to fix the problem, and I'm sure he
Ui.
Gdzie ty?
could use a hand. You'll find him at his office down on the dock.
O. <laughs> Kiedy będziemy mogli używać tych tutaj?
I'll open the waterfront gate so you can be on your way. Let's go!
Czych.
Tych misji tam. Z tablicy. Bo póki co mamy zablokowane, nie?
Chwila, powoli.
Dobra. <clears throat> A, bo teraz tutaj odblokuje nam się ta bańka.
Really too bad that another poor adventurer is going to be zombie.
Dobra. Da się wskoczyć? Nie da się chyba wskoczyć.
Ja chcę na tego debila małego wskoczyć.
Oh, you know the drill. So long, fearless traveler.
Dobra.
Enjoy your stay at Jacob's Cove.
Czekaj. O. Dobra, tak więc kontynuujemy naszą przygodę. Gdzie jesteś? A, tutaj, dobra. Ach.
Fajerwerki.
Były?
Będą.
Nie wiedziałem nawet, gdzie mi ten granat wyrąbał mój. A, jar, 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 jar.
Dobra, tablica się uaktywniła.
A, no to dobrze, to dobrze, dobrze. To weź zadanie od razu z tablicy, zobaczmy, co tam będzie. A teraz gdzie musimy iść? Tutaj chyba dalej, nie? W ta bańkę. Trochę kawałeczek. Dobra, tu mamy Hill Station. Tutaj w tych zwłokach patrzyłeś, co jest? Nie.
W jakich zwłokach?
Dobra. Nie, tutaj za mną były zwłoki tam, to myślałem, że ten... Wziąłeś to dodatkowe zadanie, co były?
Ja.
No to bańka.
Gdzie my są? Jacob's Cave.
Dobra.
To tu mamy dwie misje.
Dobra. No to raz, dwa.
Jajka i komunikatory.
Dobra. No to ja idę przodem. I za moment będziemy na miejscu wtedy. Ba, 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 ba.
Robimy te poboczne, czy jak?
Nie, no robimy całość, nie?
No, ale to najpierw poboczne misje, nie?
No tylko wiesz, ja nie wiem, które są poboczne.
Tak.
O, o, o. Czekaj, oplułem.
No tak, to na przykład jest główna.
Aha, dobra, to czekaj, już zmieniamy. Pumpkin Head, tak? Na przykład?
No jesteśmy w innej lokacji, Jacob's Cave. I tu masz dwie misje.
Dobra. Dobra, te eksy w takim razie pozbierajmy. O, mózgi też, ale mózgi na później będą chyba, nie?
Jo.
A, oła, soczyście. Dobra. Brains, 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 brains. Gdzie są? Czekaj, jajka
Netoperki chyba trzeba było zabijać.
No tak. Dobra, to... Już tam do siebie idę, zaraz pogonimy. Zaraz weźmiemy, pogonimy. <clears throat>
No to też szczyla. O kurwa. Szczyla.
A co masz?
To co miałem? Pistolecik.
A, dobra. Ej, no my się mamy teoretycznie cofnąć tutaj po te jajka.
Ja netoperków szukać. O, netoperki. Chodź to.
No właśnie zauważyłem, że tam ich trochę masz. Dobra, to już idę do siebie.
No chodź to do tatusia, chodź to.
No!
Nie zabiję ich z daleka, bo ryj.
Co? Co?
Z daleka nie zabiję, bo w ryj da. <laughs> I mam jedno.
No.
<laughs>
Dobra, teraz trzeba tylko kolejne poszukać. W ogóle odgłos jakby za mną jakiś latał.
Jak wybijesz, to wypadną.
A, pamiętaj, ja mam strzelbę. O Jezus Maria. Gówniak, chodź tu.
I popsułeś netoperka.
Co one mnie tak bardzo chętnie przytulają, że ja mam... Dobra. Wszystko? Ja, chyba wszystko. Dobra, pozbierajmy jajeczka.
Dzisiaj będzie jajecznica.
No, na pewno.
Z netoperków.
No dokładnie. No, ty, no, ciekawe jestem, czy to byłoby zjadliwe nawet. Dobra.
Dearest Anna, I've been noticing some strange things at the mill of late.
Patrz.
Dobra.
Many workers seem to be falling very ill.
Teraz tu musimy dalej iść, nie tędy.
What is strange is that we all had our checkups last week and were given a
O, czekaj. Widzę
Ja
clean bill of health and a vitamin from the
nietoperki.
zawołałem kilka.
company's physician, Dr.
Kurde, zestrzeliłem go.
Ned. He's doing everything in his power, but there have been some deaths. Do not worry.
Jakim cudem ja ich ściągam, strzelając z biodra?
I will, as always, be careful. I'll send an extra.
To jest Borderlands.
All my love.
No tak, malarz, tak nie powinno ich ściągać.
W tej grze nie ma logiki.
O, dobra, pulnęły się. Pulnęły się, pulnęły się.
No, ale chodź to na stały ląd. No dobra.
No.
Jeszcze 9.
Dobra, jest ustrzelone.
No kurde, będą mnie tu w dupę gryźć.
Co w sumie, jak ty tak będziesz z nimi tam chodził i ten je pulował, to ja walę strzelbą w siebie i wszystkie padają. Nie?
Nie.
Bloodwing Egg? Bo przecież Bloodwinga ma ten Hunter, nie?
Nie wiem.
No tak. Ej, jery, jery. Tam są mózgi, widzisz? A gdzie ty poleciałeś?
Nie wiem, netoperków szukać.
Dobra, tu mamy co, grave jakiś, tak? To później chyba tego grave'a się robiło, nie?
Mhm.
Jakieś w ogóle dildo w powietrze wyplute. Ajku, one się chyba muszą dospawnować teraz. Będziemy się musieli bawić z nimi. A te mózgi też mamy zebrać, nie? Teraz.
Nie mamy tej misji.
A nie, dobra, missing te echo. Dobra, to poszukamy tych echo. Jeszcze. O, te mózgi potem wejdą, tak? Jako misja?
To można, wiesz, w tle, <laughs> że tak powiem.
Co?
Można w tle załatwić.
O.
Jeśli nietoperki trafią, to...
No, czekaj, to...
Naprawdę tu w mieście?
Dobra, miałem jeszcze jedno.
Dearest Anna, I've arrived at Jacob's Cove, and you'll be pleased to know it seems a jolly and lively old town. I know being away from you and the children will be difficult, but it's only for a few cycles. The pay is just too generous to pass up.
Nie, nie, daleko. Gdzie ty jesteś?
I'll work hard here and be back to you and the girls
No, jestem pewnie bliżej tego.
Jo.
soon.
No już tam idę spokojnie.
My brother will take good care of you in the meantime.
Pewnie za moment będę.
Love, Hank.
Ja jeszcze sobie włączyłem tego Rage'a to. Z Rage'em to bez problemu tu w sumie wszystko. Wszystkie zombiaczki na hita schodzą. No i też dobrze. A. Dobra. O, widzę go, widzę.
Już?
Mam.
Dearest Anna, the work here is tough, but honest. Oh, Anna, the trees are amazing.
Psychozombie. Spoko.
O.
You wouldn't believe your eyes. I've never seen anything like them.
Gdzie jest ten miget? O, to jest. Dobra.
Sometimes I feel sad to cut them down, but it will all be
Gdzieś mam
Dobra.
worth it if I can get back to you with the money
mózg.
Gdzie jest kolejny ten?
required for us to have a fresh start.
Coś koło mnie, a nie widzę na razie.
I'm dreaming about a nice homestead near Doll
Dobra.
A, tu leży.
Headland. Think on it. Anna, things have gone from bad to worse.
No, blisko cię.
There have been rumors of people seeing the dead walk.
Dobra, zaraz go znajdę.
At first, these tales were laughed off at the saloon, but
Kiedyś cię znajdę.
<clears throat> Znajdę cię.
now people talk in the hushed whispers of the truth. They say that those who come in contact with the dead are always the first to be ill and are, as such, the first to seek the help of Dr.
W końcu cię znajdę. Jestem coraz bliżej.
Ned. The doctor assures me that he's making progress on a cure.
<laughs> No co? Dobre piosenki.
I, for one, believe him, and it is only 3 more weeks till we are...
Dobre, stare piosenki. Kiedyś się ich słuchało. Moment. Dobra, tak więc kontynuujemy. I tu akurat przede mną był piąty journey.
Beloved Anna, no longer rumors.
Dobra, jeden quest zrobiony.
Some curse has been set upon us here at Jacob's Cove.
<clears throat>
The dead are rising from their graves and are ravenous with a hunger for flesh.
Dobra. Dawaj, zostały te jajka tylko.
All work has stopped, and we're fighting for our lives.
Co tu za impreza była?
But fear not.
Gdzie ty jesteś?
Dr. Ned believes there's a way to stop the horror.
Gdzie ty, Michu, jesteś?
I have volunteered to allow him to test an antidote on me.
Czekaj, co to jest? Wiatrak, nie wiatrak?
<laughs> It's the skags, my dear.
A, to już chyba wiem, gdzie jesteś.
The filthy skags will be our salvation.
Jeden nawalony leży, drugi pod ścianą siedzi.
They're immune to the ailment.
<laughs> Dlaczego już idę?
I'm presently on my way to get this treatment at the hospital outside of town.
Ale kurczę, ja bym chciał te...
I know it will be a success, and we will be together again shortly.
Ty już tu byłeś.
Gdzie? Tam u góry?
Pray for me.
A nie, to po prostu...
No tam, przecież tam to my zaczynaliśmy.
Po prostu przejście, żebym zrobił. Dobra, nie było tematu.
No. Dobra, trzeba było znaleźć te dwa ostatnie jajka, nie? Tych nietoperków. O, o, o. Dobra.
No to skopaj dupę dwóm małym Batmanom.
A, już mnie tutaj turet namierza, także... Nie jest zbyt wesoło. Dostałeś nowego questa?
Nie, oddałem.
Ale teraz jest Dr. Ned Contacted.
No to zmienię.
Dobra. Ta. Egglands Opportunity, dobra.
Dobra, co tu dało? To na sprzedaż.
Co może też wezmę, wrócę się tutaj, wydilujemy jakoś. Masz jakąś strzelbę? Czy coś takiego?
O, oczywiście, że nie.
No, ja mam rewolwer dla ciebie. O ty kurde, to był mój staw? Nie, to był mój staw. O kurde.
Jak to pyrko? W sam raz, żeby sprzedać.
Ty co zbierasz? SMG, nie?
Wszystko.
Tak? Chcesz granaty lepsze?
Nie wiem, co rozumiesz przez lepsze.
90 taką.
Mam 92.
O, dobra. Co my też jeszcze mamy? A rewolwer, jakiś pistolet chcesz, czy coś takiego?
Nie pytaj ino dawaj.
Dobra, to masz pistole, rewolwery.
Koniec.
Jo, kunic. Będzie tu grzebanie się normalnie na tej mapie, coś mi mówi.
Szajs.
Szajsung, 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 tak? Dobra.
O, tym się zaopiekuję.
Dobra. Chyba nie znajdziemy tego teraz.
Sprzedaj, sprzedaj, sprzedaj. Spoko.
Tej jednej misji chyba nie skończymy. Inaczej mi się wydaje, że my ją skończymy, jak znajdziemy przejście po prostu. I wrócimy drugi raz do lokacji, ją zresetujemy.
Nawet w innej lokacji mogą być te netoperki.
No w sumie racja. Dobra, to chodź zrobimy teraz Pumpkin Heada.
To dawaj do...
A on jest gdzie? A też tam Jacob Caves, tak?
Ja.
Dobra.
To zaraz wszystko opędzluję za jednym zamachem.
No i będzie jak ta lala.
Jak Al-Kaida.
Dokładnie. A te mózgi też się pozbieramy, bo... Mózgi się kiedy przydadzą? Później chyba, nie? Jakoś.
Nie wiem.
To tam coś mówiłeś, że wiesz, kiedyś coś. Kiedyś ktoś coś wspominał, że wiadomo jak to będzie się działo. Dobra, chodź.
Nie.
Hello, hellos and bam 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 bam.
Co? Użyć Roland Scorpio Turret to create a distraction and thin out. A, Roland tego, dobra. Soldiera działko mamy używać, jakbyśmy chcieli tam. O, ile ładnych zombiaczków. Macie.
Coś beze mnie tak zaczynasz imprezę.
Prezent.
Też mam takie.
Ej, tam o. Ja chyba jeden z fajniejszych, co?
<laughs> Sylwester szmaty.
<laughs> Co?
Tatuś ma granaty.
Wiesz co, to jest więcej tego. Dobra, czekaj, załapmy cię.
O, kurwa.
Co żeś zrobił?
Nic, mój rewolwer. Czy mi się uda?
Spoko, ja w nie... A, spoko, ja odpaliłem furię.
Widzę.
Nie mamy eksplozywy.
Uhuhuhu, ale kumplów. Dobry.
Dobra.
Chodź tu, Zenek, nie uciekaj.
Już idę, już idę.
Kazika weź ze sobą.
<laughs> A ty tam drugą bańkę idziesz?
Ja nie wiem, gdzie idę. Zombiaki akurat się trafili.
Poczekaj.
O, przeleciał największy z psycholi.
<laughs> No co, ciągnie swój do swego. Dobra, trochę tędy chyba w ta bańka mamy iść.
Czekaj, po granaty zbieram.
No co, aż tylu się pozbyłeś?
No. Ojojoj, popsułem zombiaka.
Ty wiesz, że ja też?
Co teraz?
Nawet nie jednego. Kilku.
Tak, on ma wybuchające beczki. Ohoho, popsuł się.
No właśnie. Aha, taki w ogóle jest fajny high explosive gościu.
Duży, co ci się stało?
No i żeś jeszcze mi doklepał tego.
Teraz wiesz, jak ja się czuję, jak ty wpadasz.
Oj tam, oj tam, ale ja się zawsze zdążę podnieść.
Mhm.
No ile razy się żeś przewrócił, co? Jak tak już ten...
A ile razy było? Ojoj, nie zdążyłem.
Ani razu? Chyba że z krycikiem graliśmy. Co nie? Dobra, wiesz co, chyba na tym rozdrożu zakończymy ten odcinek. Co?
A kączkę nie chcesz.
<laughs> Dobra. Dobra, ludziska, na tym rozdrożu zakończymy ten odcinek. I do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, hej!